Witam kochani, witam, pozdrawiam w imieniu Jezusa Chrystusa. Kochani, w ostatnich dniach, jak nie w ostatnich dniach, jak i nie tylko zawsze, było, jest i będzie pełno takich ogrodników, którzy chodzą po kanałach i patrzą, kto jak źle naucza, lub też źle nawet według ich nauki. Kochani, ja byłem w kościele, który mogę porównać w wielu momentach do sekty nawet. Jak najbardziej. Może ktoś kiedyś będzie oglądał to z mojego kościoła. Tylko było poza mną dwóch Polaków. A chociaż wielu Polaków w czymś podobnym jest w Polsce. Ja nie mówię, że wszyscy to robili, ale myśmy zbierali jedzenie na złe <laughs> czasy. Ponieważ strach zaglądał w nasze oczy. Ja byłem przeciwny temu, aczkolwiek osoba nadzorująca nasz zbór przekonała w jakiś sposób mnie, mimo że ja byłem przeciwny temu. Może nawet nie przekonała, ale wywołała we mnie jednak strach. Odebrała mi wiarę. Czyli pokazałem, myślę tutaj, moją cielesność. Kochani, czym jest świat? Ponieważ tak jak mówię, dużo jest ogrodników, ludzie teraz chodzą i patrzą po kanałach. Ja to samo, nie wiem czy pamiętacie, mój kanał zaczął się od tego, że ja skrytykowałem Michała Mazura. Potem skrytykowałem za jakiś czas, znalazłem ten kanał Biblia na nowo. I trochę tego żałuję. Mazura jakoś nie bardzo, ponieważ naprawdę, czy on trzyma tych ludzi, on trzyma tych ludzi naprawdę w totalnym ciemnogrodzie. My żyjemy w Nowym Przymierzu, a nie w Starym Przymierzu. Stare Przymierze było przymierzem cielesnym. Jak najbardziej było przymierzem cielesnym. Bóg chciał pokazać ludziom, że oni nie są w stanie niczego zrobić. Że oni nie dojdą swoją. Właśnie to jest sedno tego, że ludzie tego dziś nie robią, że Bóg chciał pokazać ludziom, że oni nie są w stanie swoją sprawiedliwością niczego uczynić. Dlatego będą potrzebowali Mesjasza.
Przeklęty ten, który wisi na drzewie, tak? A Jezus nie był przeklęty, ponieważ na drzewie tylko grzesznik mógł wisieć. A Jezus właśnie nie miał ani jednego grzechu, nie złamał prawa, jak najbardziej nie złamał prawa Jezus, więc umarł niezasłużenie. Każdy inny z nas powinien wisieć na drzewie. I ci Żydzi ze Starego Testamentu również. Ponieważ każdy łamał prawo. Z tego ja to tak widzę. Więc kochani, jeszcze raz, dużo jest ogrodników dzisiaj chodzą i patrzą swoimi oczami, jaki owoc rodzi dane drzewo. Każdy z nas jest drzewem, prawda? Zostawmy to Bogu. Czytamy, że to On jest tym winogrodnikiem, że On jest szefem, On powołuje i czytamy, że Bóg sprawia w nas i chcenie, i wykonanie. Czytamy, ja to rozumiem, to Bóg z nas czyni członki ciała Chrystusa. Bóg nas umieścił w ciele Chrystusa, w Królestwie Syna. To tak jest napisane. W Królestwie Syna, czyli w ciele Chrystusa, ustanawia nas Ojciec. Czytamy, że On nas wybrał, Bóg nas wybrał. Nie Syn, tylko Bóg. Bóg również poświęcił swojego Syna, zanim świat powstał. Wiedział, że my zgrzeszymy. Wiedział, że my upadniemy. Wiedział, że my stracimy podobieństwo Jego i abyśmy odzyskali z powrotem naszą tożsamość, nasze podobieństwo Boga, czyli tą miłość, którąśmy zatracili poprzez grzech Adama. Bóg wiedział, że będzie musiał przesłać Syna. I nie każdemu się to będzie podobało. Ludzie będą woleli krytykować jeden drugiego i pokazywać wypaczoną miłość. Wiem, o czym mówię, kochani. Miłość jest twarda. Nie, kochani, miłość Boga jest na krzyżu. Zobaczcie, jak ja was kocham. Często my mówimy, jeśli Bóg mnie kocha, dlaczego tak mi się ze mną źle dzieje? Miłość Boga jest na krzyżu. Swojego Syna ukrzyżował Bóg, może nie dosłownie dał na śmierć. Bóg go nie zabił, Bóg wiedział, że my to zrobimy.
Że ludzie to zrobią, odrzucą go. Po to, aby Bóg mógł wybrać swój lud, wiedział, do kogo to dotrze, do kogo dotrze słowo Boga i wybrał na tej podstawie ludzi, którzy będą mówili: hej, nie podoba mi się to życie, gdy dotrze do nich, gdy dociera do nas słowo Boga, wówczas wybrane dzieci Boga nie idą w chrześcijaństwo dlatego, aby czytać tylko Biblię, ale dlatego, aby żyć miłością do wszystkiego, do wszystkich ludzi, modlić się za grzesznika, modlić się za tego, kochać tego, który cię prześladuje, jak czytamy w Piśmie Świętym. To jest prawdziwa miłość Boża. Pokazujemy ludziom naszym życiem, jaka jest miłość Boża. Naszym życiem. To jest właśnie to, czego świat nie lubi, kochani. Kochani, Jezus często, jak wiecie, odbijał piłeczkę do faryzeuszy, tak? Oni go pytali to, on im zadawał pytanie. Te pytaniem na pytanie, czyli możemy, tak jak wielokrotnie wspominałem, odbił piłeczkę, tak? Nie, kochani, on ich kochał. On im nie mógł, Jezus tylko raz sarkastycznie coś powiedział. Ale zawsze Jezus mówił do tych, którzy chcieli go zagiąć w sposób taki, aby oni przemyśleli to. On pytaniem odpowiadał na pytanie podchwytliwe do ludzi, do inteligencji. Nie do prostego ludu. Do prostego ludu Jezus tłumaczył im naprawdę, rozkładał na czynniki pierwsze. Ale do inteligencji, do ludzi wykształconych, on mówił językiem wykształconych. On nie chciał ich zglebić. I tylko raz sarkastycznie powiedział, gdy mówił w kwestii Jana, co wyszliście na pustynię szukać trzciny na pustyni? Wiadomo, że trzciny nie rosną na pustyni, trzciny rosną przy wodzie. To był sarkazm, jaki on mówił Jezus, że ludzie szukają dziury w całym, jak zwykle. To jest to, co my najlepiej potrafimy robić. Wszystko jest dobrze, wszystko jest dobrze, bo tak jak Bóg chce, ale coś tam nie pasuje. Coś nie pasuje. Przed Jezus, no też coś nie pasuje. Nie pasuje, przecież to Jezus jest synem Marii, Józefa. Jego bracia i siostry mieszkają tu przy nas.
I mocą Belzebuba wygania złe duchy. Tak jak świadkowie Jehowy do dzisiaj to powtarzają, że to dzisiaj, jeśli jest ten dzisiejsze leczenie jest to diabła, co jest niezgodne z Pismem Świętym. Nie tylko zresztą świadkowie. Kochani, czytamy wyraźnie w Piśmie Świętym, że w liście Jana każdy, kto wierzy, iż Jezus jest Chrystusem, z Boga się narodził, a każdy, kto miłuje tego, kto go zrodził, miłuje też tego, który się z niego narodził. Kochani, i te słowa mówią nam o tym, że Maria nie była matką Jezusa. Nic nie miała. Ona nawet mu życia nie przekazała. Moi rodzice cieleśni przekazali mi życie, które było w nich. Oni nie wyprodukowali w sobie tego życia. Maria miała dzieci, miała synów i córki poza tym, że poprzez nią urodził się Syn Boga. Miała inne dzieci. Ale to też nie były jej dzieci. Jeśli sobie zdacie z tego sprawę, Jezus powiedział, nikogo nie nazywajcie swym ojcem, ponieważ jednego ojca macie w niebie. Czy tym samym Jezus musiał tłumaczyć na czynniki pierwsze, mówić i matką też nie nazywajcie. Kochani, słowo ojciec znaczy ten, z którego wyszliście. Poszukajcie sobie dokładnie genezy słowa ojciec. Rodziciel, z rodziciel to jest ten, z którego wyszliśmy. Wszyscy wyszliśmy w sumie z Boga. Każde jedno stworzenie. Każde jedno stworzenie wyszło z Boga. Z jednej osoby, z jednej osobowości. On jest dawcą życia, czytamy. Dlatego Jezus powiedział, nikogo nie nazywajcie. I tu nie chodzi o to, abyśmy naszych rodziców przestali szanować. Powiedzieli, mamy was gdzieś, ponieważ tak jest w Piśmie Świętym napisane. Nie, tu chodzi o to, aby nie utożsamiać się z tym. Nie utożsamiać się z tym, co mnie ojciec uczy, co mnie matka uczy, co mi ojciec źle powiedział, co mi matka źle powiedziała. Nie. Chodzi o to, kto jest naszym prawdziwym ojcem. I jego mamy słuchać. Chodzi o to, kogo mamy słuchać. Tak więc jak najbardziej. Dalej możemy na Dzień Matki, na Dzień Ojca złożyć życzenia naszym rodzicom. Jak najbardziej. To jest nic, to nie ma nic wspólnego z tym, co Jezus mówił.
Kochani, o co chodzi w tym świecie teraz? Jan w pierwszym liście napisał, bo wszystko, co jest na świecie, czyli co jest na świecie? Porządliwość ciała, porządliwość oczu, pycha życia. To są rzeczy światowe. Paweł napisał, żebyśmy wyszli z tego świata, ale nie możemy, ale nie totalnie, ponieważ wciąż żyjemy w tym świecie. Więc my nie jesteśmy w stanie wyjść z tego świata. Oczywiście tu nie chodzi o to, żebyśmy teraz usprawiedliwiali życie światowe. To nie jest to, co ja mówię. Ja nie mówię, żebyśmy teraz oglądali telewizję, ponieważ nie możemy wyjść. No nie, nie możemy. I czytamy, duch jest ochoczy, a ciało jest słabe. No to nie jest to, kochani. Ochoczy duch to jest tylko Duch Święty. I nie możemy tłumaczyć słów Pawła z listu do Rzymian o tym, jak cieleśnie ciało ciągnie w jedną stronę, a duch w drugą stronę. Nie możemy z tego robić rozdwojenia jaźni naszej, że jakby w nas były dwie natury. Nie, kochani. Od kiedy każdy z nas dostał Ducha Świętego, wówczas w nas już powinna być jedna natura. I ta natura musi zwyciężać. I za każdym razem, gdy nas ciągnie do złego, dziękujemy Ojcu za to, że nas uczynił innymi. Wypowiadamy te słowa, kochani, ponieważ każde słowa, jakie wypowiadamy, są modlitwą. Wszystko jest modlitwą. Wszystko, co wychodzi z naszych ust, jest modlitwą. To mówi, to niekoniecznie, nie wszystko jest modlitwą do Boga. Niektóre rzeczy my mówimy do szatana. Do nas siebie przemawiamy. Modlimy się do samych siebie. I wówczas robimy to. Robimy to zło, o które się modliliśmy. Co wypowiadamy. Wielu ludzi, kochani, umarło na nic, ponieważ sobie wmówili to. Powiedzieli, że nie dożyją pewnego wieku i umarli w tym wieku. Wielu ludzi przyszło, wielu ludzi uwierzyło w to, że ktoś na nich rzucił klątwę i ci ludzie umarli. I to jest kilka przykładów konkretnych w USA, które się stały. Ludzie przyszli do szpitala, byli zdrowi Ktoś im powiedział, że oni umrą w tym i w tym dniu i oni przyszli do szpitala w tym i w tym dniu, bo się źle zaczęli czuć, a tam nic nie było. Wmawiali sobie to. Andrew Womacka, narzeczona bodajże, narzeczona, czy to była dziewczyna, jaką z nią chodził, <clears throat> pomodliła się raz, mówiąc: Boże, ja bym bardzo chciała, żebym nawet przez moją śmierć, coś w tym stylu taką modlitwę powiedziała, przez moją śmierć, żeby się ktoś nawrócił. Mam umrzeć, żebym umarła, czy coś takiego. Kochani, na drugi dzień już do szpitala jechała z białaczką i umarła. Ale czy Bóg ma z tym coś wspólnego? Nie, kochani, Bóg wysłał swojego Syna za nas. I owszem, na jej pogrzebie dwie osoby się nawróciły. Ale Bóg nie miał nic wspólnego z jej śmiercią, ponieważ czytamy, że szatan jest tym, który przychodzi, aby niszczyć. My czytamy, że to nasze życie ma być godne. Nasze życie aby było Ewangelią, aby inni w nas widzieli światło Jezusa i aby oni chcieli mieć to światło. I nie każdy to zrobi, kochani, ponieważ bo wszystko, co na tym świecie, porządliwość ciała, porządliwość oczu i pycha życia nie jest od Ojca, ale ze świata. Jest ze świata, czyli wiemy, kto jest Panem tego świata. I to są rzeczy tego świata. To, co jest światowe, wszystko jest cielesne. Cielesność doprowadza do grzechu. Nie wszystko, co cielesne, jest grzechem, ponieważ jest wielu chrześcijan, którzy są cieleśni i nie mówię tutaj, że chrześcijanie ci żyją właśnie pożądliwością ciała, oczu i pychą życia, tylko nie mogą sobie uzmysłowić, że jest coś poza tym, czego oni nie widzą. Nie mogą, mają z tym problem, mają problem z wiarą. Jest wielu takich chrześcijan niestety. Mają dobre rodziny, żyją po Bożemu, ale mają z tym problem. Świat przemija wraz z pożądliwością swoją, ale kto pełni wolę Bożą, trwa na wieki. Właśnie, kochani. Świat przemija z pożądliwością swoją. Jak też pożądliwość. Nigdy nie ma wystarczająco. Często sobie mówimy, hej, jak już bym miał te buty, czy tamte spodnie, czy tą kurtkę, to już mi wystarczy, albo kupię sobie to, to i to, i, prawda? Jakbym miał ten samochód. I po jakimś czasie my się tym znudzimy. I potrzebujemy nowej kurtki, nowych butów, nowego samochodu, bo już może ten jest dobry.
Kończymy z uwielbianiem już tych ubrań, tego samochodu, uwielbianiem żony, męża. Ludziom, którzy zdradzają swoje żony lub mężów, też potrafi się kochanek, kochanka znudzić. Potrzebne jest teraz coś nowego. Bo zło, czyli świat, ma zawsze mało. Kochani, to są rzeczy światowe. Konkretnie. A nie jakieś pierdoły, o których ktoś biega od kanału do kanału i sobie wmawia. I wmawia sobie, i chce wmówić innym. <clears throat> Świat pozna nas po tym, gdy miłość będzie w was. Świat pozna, że Bóg posłał Syna po tym, że między nami będzie miłość. Jak najbardziej, kochani, że między nami będzie miłość i to miłość będzie pokazywać nie tylko chrześcijanie chrześcijanowi, ale właśnie Jezus mówił: módlcie się i kochajcie tych swoich wrogów, którzy was prześladują, wykorzystują. Tacy my mamy być. I jeśli my powiemy tak, ja taki chcę być, rzeczywiście widzę, to jest wspaniałe, nie to, czym ja żyłem do tej pory, a czym żyliśmy do tej pory. Wielu z nas właśnie uwielbiało takie rzeczy. Ja jak najbardziej. Jeśli ktoś mi powiedział coś przykrego, ja chciałem od razu porządną ostrą ripostę posłać, żeby to moje było na wierzchu. Moje, żeby było na wierzchu. Nie Jezusa, tylko moje. Więc ta osoba, która coś do mnie powiedziała, stawała się Bogiem. Ja przejmowałem się jej słowem, a nie słowem Boga. Ponieważ nie znałem dobrze Boga. Ja miałem wziąć swój krzyż, zamknąć swoje usta i iść tak, jak Jezus szedł. Szczerze, tak na teraz pomyślę, co to za krzyż. Ktoś coś powiedział, ktoś, kto nie zna Chrystusa. Osoba ta mówi głupoty, a ja się tym przejmuję. Nie ma czym, kochani. Przejmuję się, muszę sobie ułożyć jak najszybciej w głowie jak najlepszą ripostę.
A jeszcze, nie daj Boże, jeszcze ta osoba powie nam coś, żeby nas zatkało, to już w ogóle, a widzisz, zatkało cię. A często nas nawet zatykało dlatego, bo sobie nie wyobrażaliśmy, że ta osoba o nas może takie coś myśleć. Ponieważ my tej osobie nic złego nie zrobiliśmy. Mało tego, myśmy jej zrobili tyle dobrego, a jeszcze ta osoba nas oskarża o coś. I czym tu się przejmować? Kochani, takie jest życie chrześcijanina. Jesteśmy martwi dla tego świata. Nasze sensory mają być totalnie wyłączone. Dlatego <clears throat> czytamy, że umarliśmy, nasze ciało umarło dla tego świata, dla pożądliwości tego świata. I żyjemy dla Boga. Pozdrawiam wszystkich w imieniu Jezusa Chrystusa.